Cześć, witajcie z tej strony Mangetsu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale parę miesięcy temu nagrałem film o tym, że wyszedł Cuphead taki 3D, który odwzorowywał nawet jednego bossa i okazuje się, że ten projekt poszedł troszkę dalej i teraz mamy po pierwsze jednego dodatkowego bossa, a po drugie wszystko jest w VR-ze. Ja tutaj z wami się witam troszkę z innej perspektywy, niestety tutaj zdolności technologiczne mnie troszkę przerastają i będę to nagrywał w pozycji siedzącej, ale myślę, że i tak wrażenia dosyć ciekawe będą. No to zaczynamy, wchodzimy do tego i co tu się, jak to się zaczyna? No, mam ręce. O, proszę bardzo, nawet karty mam na ręce wypisane. Spoko. I co? O! Czemu on tu się pojawił? <laughs> Co tu się stało w ogóle? <laughs> Mój dziadek. Dziadku, coś ty zrobił. Nie! Mogę cię zabrać do ręki! Jakie to jest creepy! Patrzcie! Wow, aż mu się paszcza otwiera, jego model. <laughs> No, nasz dziadek nie żyje i robi nam jeszcze jumpscare jakieś śmieszne. Boże, co to jest w ogóle? To wiecie co, ja nie pozwolę na to. Wrzućmy dziadka siną w dal. Nie wiem, czy się zrespawni, raczej nie. Tu jest domek. Powiem wam, że wrażenia w VR-ze są zupełnie inne w kwestii tego. Do domku nie mogę za bardzo wejść i muszę czym prędzej zobaczyć tego nowego bossa oraz jeszcze chciałem zobaczyć tak przy okazji, czy zostało sterowanie dobrze odwzorowane i jeszcze tego tamtego bossa, tego kwiatka. Tam widzę, że coś powiewa, a nie, to tekstury mi się nie ładowują, nie wiem, czy widzicie to, jak macham sobie głową. No tak, mam tutaj karty z tego, co widzę, ulty, nie wiem czemu tutaj tu już mi pokazuje życia. Mogę sobie dashować, ale muszę, to jest pod warunkiem, że chodzę, z tego co widzę, dash działa. Mogę sobie skakać, ojeju. <laughs> Boję się, że aż zwymiotuję tutaj przy tym VR-ze, takie skoki. Jakbym jeszcze stał, chyba dobrze, że jednak ogrywam to siedząc, bo jakbym stał, to nie byłoby zbyt dobrze. I tak, jeśli chodzi o bossów, to tam był tak zwany, ojeju, gdzieś tutaj był kwiatek. Gdzie jest kwiatek? Halo? Chyba muszę wyżej. Tu jest kwiatek. Kwiatek. Chcę zobaczyć ciebie w VR-ze. Trigger to start, okej. Czy kwiatek w ogóle coś się zmienił? Widzę, że ekran za mną podąża, ja jestem sobie tutaj, jeju! O! Dobra, strzelam w niego. Ale on jest gigantyczny! Jak to fajnie wygląda! Dobra, muszę skoczyć na pewno. Strzelamy mu w łeb. Mogę trzymać w sumie, tak by było lepiej. <laughs> Nie wiem czemu, co mnie podkusiło do tego, żeby... Oj, oj, oj. Oberwałem? Nie oberwałem. Widziałem na ręce, że jeszcze mam żyćka. To strzelamy gościa. Chyba go troszkę ułatwił twórca, bo stwierdził, że to jest... ma mało sensu. No mam nadzieję, że tak zrobił. No, 3 życia dalej mam. <laughs> Tak ogromny jest, że masakra. Dobra, skaczemy. Tylko coś jeszcze spada na nas, pamiętajmy o tym, nasionka są. Nie wiem, czy uda mi się to przejść, szczerze powiedziawszy, jak ja patrzę, co tu... Ojejku, niestety oberwałem. O nie, ryj, ryj, ryj!
<laughs> Bija, że to jest 3 razy straszniejsze. Teraz skok. Mam to. Może uda mi się go przejść, bo faktycznie tylko jedno życie straciłem do tej pory. Najgorszy jest ten atak z ryjem. Nie robił go zbyt dużo. Chyba na... Nie! Nie straciłem życia, nie straciłem. Zrobił na górze. Dobra. Póki co dajemy radę jakoś. Jeszcze nie lubię bardzo tych wszystkich ciućków, co nam tutaj chodzą, zobaczcie. Te kwiatki. Jak będzie ten dużo spamował, no to nic nie zrobię. No nie, teraz musimy na platformę, na platformę! A gdzie się puszcza ulty? Ty. Nie, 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 nie. Ojeju. Gdzie się puszcza ulty? Mam takie Co jest? Ej, puściłem egza jakiegoś. Znaczy nie egza. Puściłem tego dużego ulta chyba to miał być. Nie. Dobra, dobrze się pozycjonowałem. No w VR musiał to ułatwić, bo to by było nie do przejścia. A jest to wystarczająco creepy. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra, strzelam w niego. I zaraz pójdziemy zobaczyć, jak odwzorowano warzywka, bo tak było reklamowane tymi warzywkami, że no nie mogę się doczekać, wam powiem. O nie, o nie. Tutaj chyba padnę, coś czuję. Bo spamuję jeszcze tym, spamuję. Nie, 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 nie. Wszyscy idźcie sobie. Nie, bumerang, bumerang. Oj, niestety. Oj, i ekran lata za mną. To cóż, wychodzimy, ja tu nie będę się starał tryhardować, jest to i tak trudne. O nie, jesteś ty! <laughs> Howdy, Cuphead. <laughs> Ja ci dam howdy. Dobra, dziadku, idziesz ze mną zobaczyć nowego bossa. Chodź, dziadek. <laughs> Chodźmy, panie dziadku. Tutaj są żabki, a tu powinien być... O, botanik panik. No to usiądź tutaj, położę cię. <laughs> A może włożymy go tam do środka? Będzie z warzywkami. Trzymaj. Siedź tam, leż tam, dziadku. I lecimy na nowego bossa, Rootpack. Nie wiem, czy wszyscy zostali tu odwzorowani, ale słyszałem o cebulce, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Turu, turu, tu, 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 tu. O, jest! Ziemniak jest! Ziemniak jest! Jezu, co tu się dzieje? Jak tu się skacze? Dobra, to akurat ten ziemniak nie wydaje się skomplikowany póki co. Jest przeogromny. Nawet nic nie robi nam. Tak powinno być. A! Jezu! Jezu! <laughs> Jeju, gdzie ja mam patrzeć? Jak on pluje tym teraz nagle. Dobra. Ja staram się właśnie jakoś odwracać na gałkach i widzicie, że może różnie to wyglądać. No będę się patrzył może w jego stronę. O, pokonałem, udało mi się go pokonać. Jest cebulka! Jaki ryj duży! Płaczę. O nie, to jest coś, czego nie lubię akurat.
Nie podobało mi się to już w przypadku tego kwiatka. Chyba nade mną nic nie płacze, mam nadzieję. Ojej, łe! Dobra, tu jest bezpiecznie. Dalej płaczesz, ej! Nie płacz, dzidzia, ale jesteś olbrzymia. Jejku. <laughs> Poradzimy sobie jakoś z tym, bo to jest takie wyzwanie, żeby patrzeć do góry. Rzadko która gra... Ojeju, jest duża marchewa, jak fajnie wygląda. Rzadko która gra na VR jakoś tak nas angażuje w kwestii patrzenia w górę. A tu jest bardzo to nacisk na to położony. Mogę obkrążać. Nie wiem, czy nawet nie powinienem. Dobra. Turu, tu, tu, tu. Turu, tu, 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 tu. Cóż, dałoby się to zrobić dynamicznie, gdybym grał samemu, to pewnie bym na stojąco to zrobił. I wydaje mi się, że lepiej by się troszkę grało. Ojeju, jeszcze strzelasz tym. Zapomniałem o tym. Dobra, bijemy go. Czy uda się Rootpack zabić? Oby tak. Mam nadzieję, że tak. Tutaj chrupniemy ci może wszystko. Ale ta marchewa jest naprawdę bardzo przerażająca i świetnie jest wykonana. Ja wiem, że te wszystkie modele z tego, co mi pisaliście pod ostatnim filmem, są brane z neta, ale sam fakt, że ktoś to chciał w ogóle zrobić w VR-ze, mi imponuje. Dobra, tu jeszcze coś leci. Udało się Rootpack pokonać, był zdecydowanie łatwiejszy od tego kwiatka. Ale był też straszniejszy <laughs> dla mnie. No i cóż, któż by nie chciał zobaczyć sobie jeszcze Cupheada z perspektywy VR-a. Troszkę inne, przynajmniej dla mnie są wrażenia tutaj po tej mapie, mimo że już ją w całości widziałem. Przejdę się tam na chwilkę, bo może coś zostało jeszcze dorobione tutaj, nie jestem pewien. O, wydaszuję sobie. <laughs> Kurde, spadnę, spadnę. Okej, nie spadłem. Całe szczęście. Ojej, oj. Tutaj ten skrót jest, tutaj jest smok. To przejdę może sobie na tę wyspę i zobaczę jeszcze, czy z diabłem coś zostało dodane. I ja bym jeszcze sugerował, może niekoniecznie po to, żeby przedłużyć, ale chciałbym sobie zobaczyć jeszcze, jak działa sterowanie odnośnie rzucania ultów, bo w końcu jesteśmy na VR-ze i zupełnie to inaczej wygląda, jakoś tak wcześniej nie było za bardzo potrzeby i tak dalej, żeby używać, więc chętnie bym sobie jeszcze coś z tym porobił. A tu jest pustka, co? Nic tu nie ma kompletnie. O. Kasyna nie zrobiono, nam strzelać nie kazano. Tururu, tu, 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 tururu. Nie! No i dynks. Nie, znowu ty! O! Patrzcie, jak mukę robi, jak strzelam. Czemu tak? Nawet nie z palca. Aha, wiem, bo ten trigger <laughs> tak działa na ten. Na moim kontrolerze. Dawaj! Oj, na to będę patrzył, okej. Pojawił mi się tu bosik. I zobaczmy, spróbujmy jakiś egzów używać. Jak się tu egzów używa? Tu są dasze. Zaraz screena zrobię, jak się tak będę zawzięty.
Tyru, tyru. A mogę tak unikać? Tak też można unikać. W sumie całkiem spoko. Aczkolwiek już mi się zdolność ruchowa głowy kończy tutaj. Ja chcę ulta użyć. O, użyłem! Patrzcie, dużego takie użyłem. Padł, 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 udało się. Z tyłu triggerem można puścić. Łe, łe, łe. Ciekawe, czy jak przy nim będę stał, to jest mniejsza szansa, że oberwę. Ojejku, dobra, nie. Tu krople też się generują, zwłaszcza tu się generują. Na niego najlepiej jest chyba wszystkie ulty zachować, bo jest mega ciężkie to patrzenie w górę. Tutaj mało wygodne. <laughs> Zdecydowanie. Mogę też skakać, ale to wtedy będę miał szybciej do śmierci. No i jest marchewa. Uważamy na marchewki, które się generują. Niszczymy wszystkie. Dobra, tutaj kolejna leci. Ojojoj. I puszczam ulty jak coś. Może za chwilkę sobie kartę dodam. Ile mam kart? Jedną mam za chwilę. No, będę miał... O nie! Jezus! <laughs> Jaki jumpscare! Masz w łeb. Durnioku jeden. Czuję się jak takie małe dziecko, które poznaje Cupheada w tym momencie. Mega to jest, bardzo podoba mi się ten pomysł. Też się cieszę, że się autor nie przestraszył i dalej rozwija ten projekt. Co prawda nie da się go tak, wiecie, już pobrać na YouTubie, bo YouTube jakoś to zdejmuje czy coś, ale na jego Discordzie można się zaopatrzyć, on z tego nie zarabia ani nic. Jest to fanowski wyłącznie projekt i tak by to wyglądało tutaj. No to cóż, już chyba sobie wszystko zobaczyliśmy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. VR-owy, dawno VR-a nie było. Jeśli byście chcieli więcej rzeczy na VR-ze, to też dajcie znać, bo może coś będę kombinować. Patrzcie, jak on się na nas patrzy tam! <laughs> Zwrócony w naszą stronę. Ja bym tutaj go zestrzelił. Damy radę? Czekajcie. <laughs> Snajper ze mnie jest. A jakie jest najdalsze miejsce, z jakiego da się go zestrzelić? Jak uważacie? Może jakbym gdzieś podskoczył, na przykład z drzewa. Uda mi się tu wskoczyć na drzewo? Dobra, jestem na drzewie. O, jestem na tym drzewie. Dobra, jeszcze wyżej. Widzimy go? Zestrzelmy go, snajpa. <laughs> Tu, tu, daszowanie. Hildeberg powinni by zrobić. O kurde, taki poziom powietrzny w VR-ze byłby prześwietny. Ciekawe, czy udałoby mi się z tego zestrzelić. Dobra, jestem tak wysoko. Jestem najwyżej jak tylko mogłem. Damy radę go zestrzelić? Gdzie on jest dokładnie, jak myślicie? Jakbym go gdzieś tutaj zestrzelił. Byłaby... Jest! Udało mi się stąd zestrzelić z diabelskiego młynu. No dobra, ja się nie wygłupiam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, byłem Mangetsu i pa pa!